Tutaj są jakby dwie wspólnoty, które de facto na co dzień tworzą jedną wspólnotę. Ta, która jest na co dzień i ta wspólnota, która przychodzi dla służby. Ona nawet jest większa niż tylko pani dyrektor i pracownicy, bo to wszystko, co jest zadaniami urzędu, pana starosty i innych urzędów, to także jest cząstka ich posługi wobec tego domu i wobec tutejszych mieszkańców. I to jest, drodzy moi, warte również dzisiaj zauważenia. Pan Bóg stawia nas na drogach innych ludzi. I poczytujmy to sobie za wielki dar od Boga, za wielki zaszczyt, że możemy innym ludziom służyć. A skąd ta wielka radość, że to jest nam dane jako dar? Dlaczego tak mamy to odbierać? Pan Jezus o sobie tak powiedział. Nie przyszedłem królować i nie przyszedłem, żeby mi służono, lecz aby służyć wam i całego siebie dać dla was. On jeszcze dodał, że On również złoży życie za zbawienie nas wszystkich. No, od nas może nikt tego życia, złożenia życia nie wymaga, ale to nie jest takie, to nie jest przenośnia, ponieważ człowiek, który rzeczywiście angażuje się całkowicie, no to on daje swoje życie. On się, mówimy tak poetycko, spala się, wyniszcza się dla innych. To prawda. Można się na rzecz innych po prostu zapracować, niejako zużyć się w tej służbie. I to jest piękne. My kiedy patrzymy na Pana Jezusa w Jego całej misji ewangelizacyjnej, to, drodzy moi, tam większość działań, większość czasu czemu Pan Jezus poświęca? Właśnie pomocy potrzebującym. Uzdrawia, pociesza, karmi, przygarnia, podnosi na duchu. I to dzisiejsze nasze spotkanie przy ołtarzu niech też będzie dla jednych Przypomnieniem, że nie są sami na tej drodze. A więc niech się serce cieszy, że jest ktoś obok. Nie zosta- Pan Bóg nie zostawia nas samych w naszych, powiedzmy, trudnościach. A ci, którym dana jest ta łaska służyć, bo tak to trzeba rozumieć. My czasami mówimy, no nie znalazłem lepszej pracy, muszę podjąć to. To po ludzku to tak jest, ale w perspektywie Bożej trochę to inaczej wygląda. Więc również dziękujmy Bogu za to, że nasze drogi skierował na drogi ludzi, którym możemy towarzyszyć, pomagać, w jakiś sposób wypełniać również ich powołanie.